Dzień dobry. Pani z, y, z jakiego miasta dziś przyjechała do Warszawy?
Dzień dobry. Przyjechałam z Opola.
I dlaczego pani jest tutaj dzisiaj z nami?
Proszę Panią, jestem tutaj po to, aby upamiętnić wszystkich pomordowanych Polaków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Wiadomo, że Ukraińcy zamordowali ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy polskich kobiet, dzieci i starców i tutaj ze znajomymi przyjechaliśmy, aby uczcić ich pamięć, tym bardziej, że ci Polacy w dalszym ciągu leżą w haniebnych dołach śmierci na terenie obecnej Ukrainy i czekają na ekshumacje, które są przez Ukrainę zablokowane niestety.
I według pani, co możemy zrobić jeszcze w tym momencie dla ofiar?
Dla ofiar, no musimy się bardziej, to znaczy musimy organizować na pewno takie uroczystości jak ta, czyli, ale to nie tylko raz w roku. Powinniśmy w jakiś sposób wychodzić na ulicę, uświadamiać ludzi, ale wychodzić w ten sposób, że wywieszać na przykład plakaty upamiętniające to ukraińskie ludobójstwo, przekazywać komuś różne ulotki, wlepki. Ja tak przy okazji powiem, bo ja jestem z Fundacji Wołyń Pamiętamy i właśnie takie akcje organizowałam już, no organizuję od paru lat, natomiast w tym roku po raz drugi akcja plakatowa. Do sześciuset pięćdziesięciu osób wysłaliśmy, wysłałam dwadzieścia dwa tysiące plakatów w tej chwili, także no ja uważam, że tylko i wyłącznie w taki sposób jesteśmy w stanie przekazać tą prawdę następnym pokoleniom. Na, na rząd, na władzę nie ma, nie ma co liczyć.
I jak pani widzi mm, naród nasz polski, czy naród jest, zna tą historię? Czy zna, zna to ludobójstwo?
E, to znaczy... Mm,
Czy w szkołach jest poświęcone wystarczająco miejsca właśnie na naukę? Czy media poświęcają wystarczająco miejsca?
nie, w szkołach nie ma w ogóle tematu ukraińskiego ludobójstwa. E, oczywiście e, film Wołyń, e, jakby nie było, przybliżył tym Polakom e, tą tragiczną dla nas historię, natomiast w dalszym ciągu wszystkiego jest za mało. E, młodzież absolutnie nie interesuje się tym tematem, ponieważ no, e, e, w szkołach wolą uczyć o, e, nie wiem, o e, faraonach na przykład, czy o Napoleonie. Natomiast o, o tych naszej jej tragicznej historii, która jest dla nas bardzo ważna, bo to Polacy byli mordowani tylko i wyłącznie dlatego, że byli Polakami, to niestety na to nie ma, nie ma miejsca w polskich szkołach. I gdy my dlatego, widząc jaka jest sytuacja i że nie ma po prostu żadnej takiej dobrej woli ze strony rządu, aby jednak tych Polaków w tym temacie uświadamiać, my musimy robić coś oddolnie, czyli po prostu ja jestem zdania, że tylko i wyłącznie działania oddolne, społeczne mogą tą prawdę przekazać przyszłym pokoleniom, nie tylko Polaków, ale również Ukraińców, bo jesteśmy skazani niestety na wspólne życie w Polsce.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.